Cześć, cześć, cześć! Z tej strony KWARIUS. A oto odcinek z Stumble Guys. Niby podróba tego Fall Guysa, ale no dużo osób w nią gra, więc też ją nagram oczywiście, żeby wszystko wytestować. Jestem początkującym, pierwszy raz w Stumble Guy praktycznie, więc zdobyłem jednego wina jedynie co, więc to dużo nie jest, skinów nie mam za dużo, mam jednego takiego boksera właśnie sobie wydropiłem. No i co, będziemy lecieć do mety. To jest to samo co Fall Guys, jak wiem. Tylko że to jest Stumble Guy, nie? <laughs> Więc okej, to w tą stronę. Okej, wywaliło mnie. Przejdę sobie bokiem po prostu. Dobra. Chyba mi idzie całkiem git. Oj, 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 chyba już nie. Ale udało się, jesteśmy drudzy. Przechodzimy. Tu, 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 tu. Patrzmy, jak tutaj idzie innym graczom. Ale skiny mają. Ale dochodzą już, więc powoli będzie. Przejdziemy dalej. Koniec rundy. <coughs> 16 zostało. Co teraz? Okej. Super slide. Niech będzie. Może uda się zrobić wina na tym. Niestety dostałem. Nie postarałem się. Nie, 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 nie wierzę, no. Niedobrze. O, udało się. Dobra, lecimy, bo może jeszcze uda nam się. Let's go, płyń. Nie znam się tu na żadnych trikach, więc nie oceniajcie mnie, bo ja po prostu jestem początkującym i będę leciał, jak umiem. I mam nadzieję, że przejdę ten poziom. Okej, udało się. Tutaj jakieś przyspieszenie. Ło, było blisko, nic nie widzę.
No i dostałem, no i tyle z tego jest. Ale teraz udaje się... Nie! No nie, w ostatniej sekundzie, ale dobra. I dobra, przechodzimy dalej, więc jest bardzo dobrze. Jesteśmy chyba w finale, bo tutaj aż tyle to nie trwa. Więc superancko. <coughs> Koniec rundy. Jeżeli byście chcieli jeszcze z jakichś innych gier, jakiś odcinek, nie wiem, coś byście chcieli, to piszcie w komentarzach. Postarałbym się nagrać, co byście chcieli. Nie spadnij block dash. Może wygramy właśnie. Możemy sobie tu klik. Dobra, no przechodzimy przez bloki. Okej. Jak mówiłem, może się uda przejść. Tylko że teraz to słabo wyszło. Chyba mnie przepchnął. Dobra. Póki co nikt nie odpadł. Okej. Jakieś kolce, ale udało się. Znowu kolce. Dobra. Dobra. Żyję, już trzech odpadło. Oj nie. No i odpadam. Nie udało mi się wskoczyć. O, chłop spadł. Znaczy się spalił. Dobra, wychodzimy. Oczywiście jakieś tu nagrody dostałem. Widzicie, mam jedną koronę, tutaj 60 pucharków, więc za dużo nie grałem. Ale jeżeli będziecie chcieli więcej, to oczywiście będę grał. No jasne. Dobra, lecimy z drugą gierką. Niestety nie nagrała mi się gierka jedna teraz, nie wiem czemu. Miejmy nadzieję, że wszystko się nagrywa. No i wygrałem, więc no prosto jest ta gra w sumie. W sumie prosto idzie. Więc warto się cieszyć z tej rzeczy. Floor flip, floor flip, floor. Nie lubię takich map. Fall Guys też są takie, nie lubię ich. A może tu mi pójdzie lepiej.
Jak myślicie? Aktualnie jestem pierwszy, więc no tak w miarę pierwszy. Więc się cieszyć tylko i tyle. I przeżyłem. Oh no. Ale to było słabe z mojej strony. I teraz sobie przejdę tutaj. No i co teraz? No i co? Przeszliśmy. Zarąbiście. Drugie. Drugie miejsce. Lecimy. Drugie miejsce. <coughs> A ktoś ma też boksera. Skinka. No i spadł. Niestety. No dawać ludzie, dochodźcie do mety i być git. Jakaś księżniczka, ja cię kręcę, jakie to skiny, ja mam takiego, nie wiem, chyba średniaka. Ale chyba na początek może być taki. No, nie wiem, czy tu gram na boty w ogóle, czy są tu sami prawdziwi ludzie, ale no niektórzy to naprawdę słabo grają. Dobra, 16 pozostali. Jak teraz gra? Uwaga, o, okej. Lost Temple. Temple Running taki z tych. Jak ktoś grał w Temple Runa, no to wie, o co chodzi. Ja nie grałem, ale wiem, co to za gra. I co się dzieje ze mną, to... Ale to było dobre, widzieliście to? Nie, no ja jestem koksem już tego Stumble Guy'a, no. Ja wiedziałem, że ja umiem grać w tą grę. No patrzcie, no, ja lecę jak zwycięzca. Chyba lepiej tędy. Pyk, pyk. Oh no. No i spadłem. Chyba jednak nie jestem <laughs> najlepszy. Ale może jeszcze. Teraz... No gość mnie zepchnął, no. No i chyba raczej przegram. Ale nie poddaję się. To jest jeszcze do wygrania. Jednak nie. Dobra. Łatwo. Dobra. Mamy to. Już ich trochę przeszło. Sami smuci. No i odpadam. Niestety. Niestety odpadam. <laughs> Jak mnie to smuci.
Dalej nie zrobiłem wina na odcinku. Coś jest nie tak. A poza odcinkiem i nie nagranym filmem to się kurde zrobiło na easy. A teraz co? Co ja mam zrobić? Jak mam to wygrać? No, zlamiłem tutaj, widać było. Ale może wygramy jeszcze. Dobra. <coughs> To jest proste nawet, więc ciśniemy. No i super. Proste, kurde. Takie proste. Dobra, jeszcze możemy to wygrać. Lecimy tędy. Teraz to... Ajajajajaj, nie, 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 niedobrze. Niestety, lekko rzecz ujmując, nie wyszło to po mojej myśli. Dobra. Ale teraz już wyszło i lecimy do mety. Przeszedłem. Tutaj jakiś kosmonauta, tu jest tyle skinów właśnie zauważyłem. Ale mapy ciągle te same. Mapki ciągle te same. Więc no. To raczej będzie ostatnia giera. <coughs> Jeżeli wygram, to wygram, jeżeli nie, to nie. Jeżeli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę i subika. I to jest Stumble Soccer. 100 sekund. Lecimy. Patrzcie, od razu bramka. No nie, nie wierzę. Obronił to. No tutaj będzie ciężko. Ponieważ no i przegrywamy. Co mnie smuci oczywiście. No bo to jest drużynowe i mogę odpaść łatwo. Ale może teraz wbiję piłkę. Dobra, jest 1-1. Nie jest źle, nie jest źle. Ciężko to widzę. Ale jakoś to bronią. Tylko to trzeba wygrać, nie? Leci piłka. Czy my to wygramy? Patrzcie, co to był za gol. Nie wierzę, wygramy to.
Jak ja to zrobiłem? Nie wiem, jestem dobry w to Stumble Guy'a, naprawdę. No weź mi to jakoś podaj. Kurde. Nie wyszło. O, o. Zaraz może ta wygrana się szybko skończyć. Są trzy piłki, to też takie dziwne, ale no okej. No i co? No i 3-3. To już... Coś czuję, że jednak nie uda nam się. Ale piłka poleciała teraz, proszę państwa. Leo Messi, patrzcie, jest, nie ma bramki, co się dzieje? Wszystkie piłki po żółtej stronie. Komentator się odpalił. No i co? Co teraz? 2 sekundy. Dogrywka, czyli kto strzeli, no wygrywa. Niedobrze. Bronimy tutaj. O, czy oni tam wsadzą? Nie, jednak nie. Patrzcie, kochani, patrzcie! Dałem bramkę wygrającą, no. Tak to się robi, jak w FIFA dosłownie. Zagrałem. Wielki finał. Więc no. Jestem zadowolony z siebie. <coughs> No i co? Ostatni wyścig do mety. Może będzie win jednak. Może będzie. Aby był. Dobra. Póki co idzie jakoś. Myślałem, że to będzie dobry pomysł, ale jednak chyba nie. No i co? Chyba jednak przegrana. Mnie czeka. Niestety. Starałem się. Ło, było blisko. No i dostałem. Dostałem, dostałem, superancko. O, nie. Niedobrze. Dobra, weszłem tędy. No i przeszedł. Dobra, to tyle w tym odcinku. Dzięki, że byliście. No i zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej. Cześć!